Tak to jest, gdy się gada i się robi. Ciężka robota. Ale da się wykonać. No. Hopsa, hopsa. Kurwa, ciemno jakoś. Ciemnowato jak w dupie. Już nie pamiętam, czy to da się jakoś rozjaśnić inaczej? Chyba nie. Coś tak mi się zdaje. Ale mogę się mylić oczywiście. Mm, kilof się skończył. Zajebiście. W sumie co? Poradniki będę jakieś robił. Jak ja kurwa, tyle tych poradników jest, poradników jest na YouTube, że, że głowa mała. Niby jaki bym miał poradnik robić? Jeden zrobiłem to. <laughs> To jest po prostu taki sobie. Znaczy dla początkujących pewnie zajebisty, nie? Dla nowicjuszy. Wiadomo, sam kiedyś grałem. Pierwszy raz to miałem mały problem. To znaczy mały problem, bo tam tego zawsze jakieś tam kurwa gniazdo budowałem małe. To było takie gówniane te gniazdo, że... Znaczy mówię ogólnie o chacie, nie? To była taka mała i tak dalej, że musiałem wychodzić w nocy, no i te potwory jebane wychodziły i w ogóle. Wiecie, jak było kiedyś. Teraz te, też jest w sumie trochę łatwiej, ale chuj. No, niby jaki porady miałbym zrobić. O, chyba już wiem nawet jaki. Jak zabić z, <laughs> z nudy. <laughs> Zabić nudą. No, jak, poradnik, kurwa. Nie zabić nudę, tylko po prostu jak stworzyć może nudę, czy coś, jak zanudzać. <laughs> Nie, to każdy umie. <laughs> Kurwa. No właśnie. A, jeszcze takie właśnie primo małe, nie? Eee, podawałem tam kiedyś chyba, nie? Czy nawet niedawno w sumie. Yy, I P serwera w Call of Duty cztery. Ktoś chętny to niech zagra, nie? Ja tam będę starał się wieczorkiem tam trochę pykam sobie z, ze znajomymi. Jak ktoś wejdzie mi na kopię, będzie miło. Ja praktycznie grać umiem. W sumie w ogóle. No to możecie na mnie potrenować zawsze, nie? I się wyżyć. Jak ktoś mnie nie lubi, albo pragnie mi skopać dupę, to zapraszam. I P macie tam. W pierwszym, w pierwszej części, pie, w pierwszej części właśnie odcinka Call of Duty cztery. Tak. Więc zapraszam. Skop-, na skopanie mi dupy. I P macie. Jak coś, to jeszcze podam w tym filmiku. W komentarzach pierdolne czy coś. Bo w opisie nie ma sensu. Mało kto tam patrzy. Znając widzów. Oczywiście niektórych. No.
Pyk, pyk, robimy, kurwa, zapierdalamy. Ale frajda, nie? Taka frajda, kurwa, no. Kamyczek po kamyczku, zapierdalać, tylko cium i cium. I znika, kurwa. I jebut, pierdób i strut. <laughs> No, zaraz zasnę, kurwa, zaraz znowu się spierdolę. Tu u nas rodzinne, kurwa. Już się ciemno zrobiło. Wyjebanie. Szkoda, że nie ma tej... Powinni zrobić, żeby... Nie, były jeszcze jakieś inne te świeczki te. Takie, że mocniej świecą, nie? Te pochodnie w sumie. Albo te, żeby mocniej świeciły, nie? Bo to kurwa ciemno jak w dupie kurwa górnika i u murzyna razem wzięte. Kurwa. Kiedyś było lepiej. Tak mi się zdaje przynajmniej. Bo ja kur... A, ja chujowo trochę siedzę, to też ciemno, no ale... Jasno to nie jest zbytnio. Ktoś tam napisał, kurwa, używaj pochodnie. No gdzieś tam było, że pochodnie to w ogóle nie było praktycznie. Ta. No i bywa, no. Pyku, pyku. Piasku tu mi brakuje w sumie. Tego klocka, żeby zrobić, to czterech trzeba tego piasku. Trochę jest w sumie. O kurwa, wiedziałem, że spadnę, wiedziałem, kurwa. No ale jak mówiłem, to rodzinne u mnie. Spaść się, rozpierdolić. Jeszcze trochę w Minecrafcie te dragony zrobią, smoki. Będzie można latać. Ciekawe kiedy. I ciekawe, czy zrobią na sto procent. Bo niby mają to zrobić. Ale czy zrobią, to nie wiadomo. Na sto procent. Dobra, ludziska, jeszcze wejdzie może na wieżę. Na górę. W sumie zaraz ciemno będzie. To nie wiem, czy jest sens. Kurwa, no! Ja pierdolę. Czekaj, może spróbuję sobie zasnąć? Ni chuja. I idziemy na górę. Co? Będziemy tutaj się zanudzać, nie? Tu zasnąć można. Kurwa. Hmm, może jeszcze wyżej zrobię? Kto wie? Co mi odjebie? Wszystko jest możliwe w moim wykonaniu. I idziemy na górę. Zaraz będę kończył. W sumie to zmuła, nie? Pokazałem wam trochę mojego świata w Minecrafcie. Gówno warte, ale chuj. O, jaki fajny dzień, znaczy ten, wieczór, wieczór już, znaczy... Kurwa, to już po południe czy wieczór? Wieczór już się zbliża. No. Noc zaraz, za chwilę jeszcze będzie. Nie, za niedługo. No nie wiem, no jeszcze możecie, nie wiem, no coś tam zapytać czy coś, to ja wam odpowiem w kolejnym części Minecrafta. Przy okazji.
Podpisywać się to nie zawsze mam czas, tak dalej, wiecie jak to jest. Oho, no. Zadupie, kurwa. Burdel. Jak Rysli pewnie powiedział, o kurwa, jakie zadupie, kurwa, co ty zbudowałeś? Kurwa, to ma być zamek? Jest kurwa krzywy i w ogóle. Zawsze mu coś nie pasi. <laughs> Norma. Ta. Całe Eckersley. U, u, tak, kurwa. Spadłem, kurwa. Troszkę już. U. Tego nie przeskoczymy niestety. Jeszcze tutaj dobudować będę musiał coś fajnego. Tylko dach w sumie. Co tu dużo myśleć. No, roboty było, kurwa. Zbudować chociaż tą część. Mam zamiar powiększyć. Hmm. Mm, już się ciemno zaczyna robić. Przejebane. Kwadratowe słońce. Zapierdalaj. W dół. No nie wiem, no to chyba wszystko powiedziałem, co miałem powiedzieć. Samemu to widzicie, zmuła jest, kurwa, nie ma do kogo się odezwać. Gadam sam do siebie, jakiś kurwa debil. Trochę tak, tak głupio jest trochę, nie? Tak nie umiem jakoś samemu grać, no ale będę się starał, no jak was to po, kurwa podnieca, znaczy ogólnie was to, nie wiem, no lubicie takie rzeczy, nie? No to chuj, no. No to będzie się nakręcać jakoś, nie? Choćbym, nie wiem, miałbym, nie wiem, się zesrać, no to. No księżyc fajny, kwadratowy. Słońce tak jakiś taki ser wygląda troszkę. Przypomina mi. Teksturek, teksturka taka, serowata trochę taka. Mm. No chyba wszystko, nie wiem, no, mogłem o czymś zapomnieć. Ale chyba o wszystkim powiedziałem, nie? No chyba wszystko. No to co, ludziska, no to na, na razie do kolejnej części. To tam napiszcie, nie? Co tam, czy chcecie wszystko, nie? Znaczy kurwa, czy chcecie tego, no, żebym po prostu kręcił to wszystko, każdy swój ruch w Minecrafcie, czy po prostu jak coś tam wybuduję, czy coś, nie? Że będę mógł się podniecić, wam coś pokazać, typu, nie wiem, o, coś wybudowałem, nie, nie wiem, kurwa, jakieś coś tam fajnego, nie? No nie wiem, coś, coś, coś fajnego, nie? No dobra, no to kurwa, no to co? No to na razie, nie? Już w sumie nic mi nie przychodzi do głowy, a tak łazić i pierdolić sam do siebie, to na razie dzisiaj to nie, to nie chuja. To nic nie będzie fajnego, będzie zmuła i pewnie tak was zanudziłem.
Mało kto pewnie ogląda od A do Z. <laughs> Ale w sumie to jak są fajne odcinki, to sam sobie obejrzę swoje, to <laughs> nieraz spadam z krzesła. No dobra, no to na razie, no i dajcie znać na komentarzach, nie? To wam spróbuję odpowiedzieć na przyszłym... W, Minecraft, w przyszłej części, w tym odcinku. No. No i co? No to chyba wszystko, nie? To dajcie znać po prostu. Jak co, jak wam się podoba, czy dalej napierdalać takie coś typu, nie wiem, no... Jak już mu wspomniałem wcześniej, nie? Będę coś tam zbierał i tak dalej, coś pierdolił do siebie. Ale ostrzegam, że będzie zmułam, więc... Na własną odpowiedzialność. No to... Cześć!